Dzisiaj pokażę zegarek firmy Breitling i będzie to zegarek Breitling SuperOcean. Zegarek jest w takim serwisowym pudełku, które otrzymujemy po dokonaniu serwisu przez Breitlinga. Breitling SuperOcean powstał w 1995 roku. Pierwszą wersję produkowano właśnie od 1995 do 2002 roku. Tą wersję, którą mamy przed sobą, jest to wersja druga tego zegarka. Wypuszczono ją na rynek w 2003 roku. A główną różnicą było to, że zmieniono trochę nazwę. Pierwsza wersja nazywa się Breitling SuperOcean Professional, a ta druga wersja, którą mamy przed sobą, to jest Breitling SuperOcean. Tę wersję produkowano do 2007 roku. Wtedy to zmieniono wskazówkę sekundnika. Tutaj widzimy, ta wskazówka sekundnika ma taki kwadracik w środku z lumą. A w 2007 roku zmieniono to, zostało to zmienione na taką strzałkę, która pokazywała sekundy. W 2009 roku ten zegarek przeszedł znowu taki facelift i wtedy zmieniono trochę tarczę. Na tarczy wypełnione farbą pozostały tylko te markery od 12, 6 i 9, a reszta straciła wypełnienie farbą w środku. Zmieniono również wskazówki. Te wskazówki zmieniono na takie strzałki. Zakończono produkcję tych zegarków w 2010 roku, kiedy to już wypuszczono zupełnie inny, ten nowszy model zegarka SuperOcean. Koperta tych zegarków to jest 42 mm, wykonana ze stali szlachetnej. Cały zegarek jest polerowany. Była tutaj również dostępna bransoletka, również cała polerowana. W uszach ten zegarek ma 20 mm.
Kryształ szafirowy z podwójną powłoką AR od środka i na wierzchu. Mechanizm, który te zegarki używają, to jest mechanizm Breitling 17, który jest budowany na bazie ETA 2824 przy rezerwie chodu 42 godzin. Wodoszczelność 1500 metrów. Stąd na boku mamy tu helium release valve. Bezel jednokierunkowy, 120 klików, zero luzów tutaj. Zegarek jest wykonany bardzo ładnie. Już teraz te zegarki nieprodukowane, ale myślę, że warto taki zegarek kupić, jeżeli się znajdzie w dobrej cenie. Bardzo ładnie ten zegarek się prezentuje. Nie jest zbyt duży, 42 mm na 15 mm grubości. Może zobaczmy, jak on wygląda na moim nadgarstku. Mój nadgarstek to wielkość 19,5 cm. Mam ten zegarek już dosyć długo, bo gdzieś od około 2005 roku i nadal jest to jeden z moich ulubionych zegarków. I bardzo go wszystkim polecam.